Już w marcu nadchodzą Oscary, więc sukcesywnie wprowadzane są do kin filmy, których jeszcze nie mieliśmy okazji obejrzeć, a które są nominowane w tych najważniejszych kategoriach.
Jeśli trochę śledzicie ten sezon nagród, to pewnie już wiecie, że Anatomia Upadku była nominowana w tylu kategoriach, w tylu nagrodach, że łohohohoho, tyle nagród pozdobywała, że pewnie zanim opublikujemy tę recenzję, to zdobędzie już kolejne.
Ohoho. No tak.
I trzeba sobie zadać pytanie, czy słusznie?
Jesteśmy tu dla was.
A tam taka ściema, bo jeżeli widzieliście ostatni miszmasz, to dobrze wiecie, że polecaliśmy wam ten film, więc
Pamiętam to wyraźnie tak.
może zanim przejdziemy do opowiadania, o czym ten film jest, to ja powiem od razu, że to jest film, który może podzielić publiczność, ale nawet nie ze względu na jego temat, a raczej ze względu na jego tempo i ogólny nastrój.
Na jego formę.
Bo sądzę, że będzie mnóstwo ludzi, którzy stwierdzą, że to jest snój, że to jest nieoglądalne, że to jest nudne. I ja mam zupełnie odwrotne odczucia, ale też jestem osobą, która nudny film powie na taki, w którym dzieje się bardzo dużo, ale mnie tam po prostu nic nie obchodzi.
I mamy tutaj film, który trwa 2,5 godziny, a dotyczy bardzo prostej z pozoru sprawy. Facet wypadł z balkonu. Nie wiadomo, czy zrobił to sam, czy ktoś mu w tym pomógł. I będziemy mieli tutaj do czynienia przede wszystkim z kryminałem, z dramatem sądowym i z taką wiwisekcją związku.
A cała sprawa zaczyna się od tego, że nasza główna bohaterka, Sandra, jest pisarką, do której pewna osoba przyjeżdża przeprowadzić wywiad i nagle ten wywiad zostaje przerwany poprzez bardzo głośną muzykę, którą puszcza mąż bohaterki, remontując coś tam w ich domku.
Na piętrze, tak. I to jest muzyka bardzo charakterystyczna, bo leci 50 Cent. Tak chciałem to podkreślić, że ten 50 Cent będzie nam towarzyszył przez chwilę.
Tak. W takiej wersji instrumentalnej.
It's Samuel working upstairs, my husband.
Po tym seansie nie wyrzucicie tego z głowy. No i oczywiście wywiad zostaje przerwany, nasza bohaterka jest co najmniej zdenerwowana, że tak się wydarzyło, ale dobra, ona idzie się zamknąć u siebie w sypialni i popracować dalej. Ich syn wychodzi z domu z psem, no i w międzyczasie wydarza się wypadek. Albo nie wypadek. W każdym razie mąż wypada przez okno i nie żyje.
No i tutaj to śledztwo będzie zaprezentowane w sposób, powiedziałbym, taki bardzo skrupulatny. Przyjeżdża jakiś prokurator, zaczyna przesłuchiwać tą żonę, która staje się tak naprawdę jedną z głównych podejrzanych. Potem będziemy mieli różne symulacje upadku ciała tego męża na różne sposoby przeprowadzane. Mamy także symulację dochodzącego dźwięku pomiędzy pomieszczeniami, czy ktoś mógł usłyszeć jakiś krzyk, czy coś było słyszalne zza okna i tak dalej, i tak dalej. Wszystko to jest W bardzo taki precyzyjny i właśnie skrupulatny sposób przedstawiane widzowi, żeby także widz mógł sobie w jakiś sposób wyrobić opinię na temat tego wszystkiego, co się wydarzyło, a potem twórcy raz za razem będą te nasze wszystkie domysły niszczyć.
Bo wiecie, im więcej kwestii będzie wychodziło w sądzie
Tym więcej przewrotek pojawi się po drodze.
i naszych wątpliwości. I jeżeli od początku uda wam się wkręcić w tę grę z interpretacją własną tego, co się stało, to to będzie dla was bardzo angażujący seans.
Wszystkie rzeczy, które się tutaj pojawią, wszystkie zdania, które padną, będą istotne w trakcie procesu. Więc jeżeli lubicie bawić się w taką detektywistyczną nieco zabawę, no to każda taka rzecz będzie istotna. Będziecie sobie ją odnotowywać w pamięci, żeby samemu w jakiś sposób odnieść się do tych wydarzeń i wyrobić sobie własną opinię.
To jest znowu taki medal, który ma dwie strony. Bo oczywiście, jeżeli się wkręcicie i sami będziecie prowadzić śledztwo w swojej głowie, to super i nic wam tu nie będzie przeszkadzało. Ale z drugiej strony, jak to się od razu nie wydarzy, to będziecie być może mieli poczucie, że ten film jest trochę nawet zbyt chłodny w tym, jak przedstawia właśnie kolejne doniesienia i kolejne rewelacje tak naprawdę. I że wszystko to jest takie trochę bez emocji.
Takie metodyczne.
Tak. Ja lubię, jak mi się po kolei pokazuje dokładnie, co się w śledztwie robi i sama mogę wyciągać z tego wnioski, ale są tacy, którzy tego nie lubią, więc uczulam.
Plus do tego dochodzi jeszcze taki fakt, że to jest jedna z tych historii w rodzaju po co łapać króliczka, skoro tak przyjemnie się go goni. Tak bym to nazwał, że tak naprawdę rozwiązanie tej historii nie jest tak istotne jak właśnie analiza próby rozwiązania tej historii.
Jak droga do tej ostatecznej rozprawy.
Jak sama droga. Mało tego, sam fakt, kto zawinił, nie jest tak bardzo ważny w kontekście tej opowieści, ponieważ właśnie coraz bardziej z czasem zaczynamy wchodzić w te relacje, w ten związek. Dochodzą do tego jakieś retrospekcje, dochodzą do tego kolejne rozmowy, które naświetlają nam mniej więcej problem, jaki był w tym małżeństwie od samego początku. I ta anatomia upadku, tytułowego upadku, dotyczy także właśnie małżeństwa, a niekoniecznie upadku bezpośrednio gdzieś tam na śniegu z któregoś piętra.
Tak. I jest to tym bardziej ciekawe w kontekście dziecka tej pary, które ma ogromne znaczenie w tej sprawie.
Tak.
Oczywiście zaraz będziemy chwalić Sandrę Hüller na wszystkie możliwe sposoby, ale ja już teraz chciałabym pochwalić jej ekranowego syna.
Wow. Wiecie, jak jest z dziecięcymi aktorami, nie? Bywa bardzo problematycznie, bywa bardzo różnie.
Bardzo różnie.
A ten dzieciak został w moim odczuciu zaangażowany do tej roli przede wszystkim ze względu na oczy.
Ja miałam poczucie wręcz, że to zostało napisane dla niego.
To jak się patrzy w te oczy, to jakaś czwarta gęstość wchodzi, moim zdaniem.
Tak. I to jest też ważne w kontekście całej sprawy, Że syn głównej bohaterki nie ma w pełni sprawnego wzroku. Nie wiem dokładnie, jaka jest jego kondycja, ale chodzi o to, że on nie dowidzi albo nie widzi wszystkiego, ma zostawione specjalne fragmenty naklejek w otoczeniu, żeby wiedział, jak się poruszać, w którym jest miejscu i tak dalej.
Tak. Więc w jego przypadku ważniejsze jest to, co ewentualnie słyszał.
Tak. I jego zeznania będą na tyle sposobów podawane w wątpliwość,
Obracane o 180 stopni.
że już samo to może wywoływać takie
To raz, ale jeszcze przed jego zeznaniami także jego reakcja na to, co słyszy na sali sądowej na temat swoich rodziców, to też są przeszywające wręcz sceny, kiedy...
Tak. I to, co się dzieje na twarzy tego dziecka,
Tak, bo on ma po prostu przyspieszony kurs dojrzewania, on dorasta w ciągu tych kilkunastu tam, nie wiem, tygodni, czy ile to trwało, no ale ten dzieciak musi po prostu dorosnąć i dowiaduje się o swoich rodzicach rzeczy, o których absolutnie nie miał pojęcia i one zmieniają także jego perspektywę. I tutaj ponownie jest to jeden z tych thrillerów, w których hasło perspektywa jest bardzo kluczowe, bo nawet w tych wszystkich kłótniach, w tych wszystkich właśnie retrospekcjach istotna jest perspektywa. Co wiemy o tych bohaterach? Wiemy tak naprawdę to, co ktoś nam przekazał. To, co ktoś nam przekazał, jest przefiltrowane automatycznie przez wrażliwość tej osoby, przez podejście do danego tematu. Fakty w obliczu takiej sprawy, która jest teoretycznie prosta, ale bardzo skomplikowana, tak jak relacje międzyludzkie są bardzo skomplikowane, prawda nie jest oczywista i nigdy nie jest zero-jedynkowa. I o tym właśnie jest ten film.
tak. I w ogóle o tym, czym jest prawda.
Mhm.
I że to zależy.
Bo jeżeli wyciąć w ogóle z tego równania motyw śmierci czyjejś i skupić się wyłącznie na związku, na relacji tej dwójki osób, no to kiedy słyszymy jedną, drugą, trzecią w kłótnię, w której oni przerzucają się argumentami, jedno wyciąga drugiemu coś, co ta osoba zrobiła bądź nie zrobiła, no to skąd mamy wiedzieć tak naprawdę, czyje stanowisko jest prawdziwe, skoro są dwie strony tego medalu?
Niemal ta sama sytuacja sprawdziłaby się, gdyby to była sprawa rozwodowa, bo wyciągane są dokładnie te same rzeczy. I przez to, w jaki sposób to się rozwija, ja mam poczucie, że na koniec głównym bohaterem staje się syn. Czy ważna jest prawda? Czy ważna jest lojalność? Czy ważne jest, które z rodziców było dla niego milsze?
Czy ważna jest przyszłość tego dziecka? Naprawdę niesamowite są momentami obserwacje reżyserki w tym filmie, bo przy tak prostym punkcie wyjścia rozwinąć to na tyle różnych sposobów, w tyle różnych kierunków, z których każdy jest na swój sposób angażujący, emocjonujący, ale też przede wszystkim ultra ciekawy, to jest naprawdę duża sztuka.
Tak, a jednocześnie to wszystko jest spójne, nie rozsypuje się w swoich granicach.
Pomimo tego, że bawi się też wielokrotnie konwencją. No, są tutaj takie sceny na Tej na przykład sali sądowej, gdzie tam wchodzi jakaś groteska momentami wręcz, że te sytuacje, te symulacje
Tak, kiedy sposób, w jaki zadają pytania na przykład.
na przykład. No ale ten film wygrywa przede wszystkim aktorsko, moi drodzy, bo już w Miszmaszu się zachwycaliśmy tym, co Hüller zrobiła.
Tak, Sandrą Hüller. Ja jestem pod ogromnym wrażeniem. My jesteśmy jeszcze przed Zone of Interest, więc tam też jestem tym bardziej jej ciekawa po tym, co zobaczyliśmy tutaj. Ona tutaj gra na wszystkich emocjach, będąc jednocześnie tak wycofaną i zdystansowaną, bo musi być podczas rozprawy.
Tak, plus do tego dochodzi jeszcze taki motyw, że cały ten film jest wygrywany w taki sposób, jakby widzowie byli wykrywaczem kłamstw. Więc ona musi zagrać na 1000 różnych sposobów, w taki sposób, żeby to było wiarygodne i widz nie widział, bądź widział, w którym momencie ona gdzieś tuszuje prawdę, gdzieś
Nie mówi wszystkiego.
tak, gdzieś nie mówi wszystkiego, gdzieś stara się wycofać, powiedzmy. Te wszystkie rzeczy są widoczne na jej twarzy.
To też jest trudne zagrać taką postać pełną sprzeczności, ale te sprzeczności są w nas, w widzach.
I dodatkowo jeszcze w jakichś 4 językach na raz.
Jestem pod ogromnym wrażeniem.
Gdy skończył się ten film, to ja miałem tylko jedną myśl. Dlaczego takie filmy nie powstają w Polsce? Do tego nie musisz mieć milionowego budżetu. Masz jedną chatkę, kilku bohaterów.
Jedną chatkę w Zakopanem, a Zakopane bardzo dużo hajsu daje na promocję w filmach.
Tak. Plus sala sądowa, kilkunastu statystów. To nie jest duży budżet. Do tego nie potrzeba dużego budżetu.
Nie.
Tu potrzebny jest dobry scenariusz, wizja reżysera i świetne aktorstwo.
I mamy mnóstwo w Polsce aktorek, które by to udźwignęły ho, ho, ho.
Dziękuję. Które by to pociągnęły?
Dlaczego? Dlaczego?
Dlaczego? Także odpowiadając na pytanie główne, czy polecamy wam Anatomię Upadku? Tak, serdecznie polecamy wam Anatomię Upadku. To jest kawał mięsistego thrillera, kawał dobrego dramatu sądowego.
Ale tak jak mówię, no są pewne zastrzeżenia w zależności od tego, czego wy oczekujecie.
Musicie mieć odpowiednią energię wchodząc na salę kinową. Przygotujcie się na to, że to będzie 2,5-godzinna kobyła, w której będziecie musieli być mocno skupieni na właśnie tej warstwie psychologicznej bohaterów, których będziecie oglądać na ekranie. Jeżeli z takim nastawieniem pójdziecie do kina i będziecie chcieli rozpracować to po swojemu, be my guest, drzwi są otwarte, czeka was doskonała, nie chcę użyć słowa zabawa, ale tak, zabawa.
No i ja też nie jestem w pozycji, żebym powiedziała, że to jest mój ulubiony film z całej tej stawki oscarowej.
Ale mocarny kandydat.
Ale jest to rzecz na pewno mocna i taka, która jeżeli to poczujecie, to zostanie z wami na lata. Kończymy, kończymy, ale że już niedużo nam zostało premier oscarowych, to dawajcie znać w komentarzach, jakie są wasze przeczucia. Co wygra, w jakiej kategorii, ile filmów ze stawki widzieliście już.
To też ważne.
Jak myślicie, co warto nadrobić, na przykład z krótkich metraży, jeżeli wy jesteście pasjonatami krótkich metraży.
Tak więc zostawiajcie swoje typy w komentarzach. Od nas to wszystko. Do zobaczenia w następnych odcinkach.